Po klęsce Niemiec w I wojnie światowej siły marynarki na kolejne lata określił Traktat Wersalski, zgodnie z którym marynarka miała liczyć tylko 15 tysięcy ludzi. Zabroniono również Niemcom posiadania okrętów podwodnych oraz nałożono limit na budowę pancerników do wyporności 10 tysięcy ton, co uniemożliwiło zbudowanie pełnowartościowych jednostek. Na podstawie artykułu 23 warunków zawieszenia broni, znaczna większość marynarki wojennej Cesarstwa Niemieckiego musiała zostać internowana do brytyjskiej bazy morskiej Scapa Flow. Niemcy, chcąc nie dopuścić do oddania okrętów w ramach reparacji, 21 czerwca 1919 roku doprowadziły do samozatopienia okrętów zgromadzonych w bazie morskiej. Przez to część pozostałych Niemcom starszych okrętów została rozdysponowana pomiędzy państwa Ententy w ramach reparacji. Z pozostawionych Niemcom starych okrętów 16 kwietnia 1919 roku utworzono początkowo prowizoryczną marynarkę Rzeszy. Jej dowódcą został wiceadmirał Adolf von Trott, gdzie początkowo duży nacisk położył na siły trałowe w związku z koniecznością przywrócenia bezpiecznej żeglugi, lecz znaczną część najstarszych jednostek od razu wycofano na złom. 31 marca 1921 roku utworzono oficjalnie marynarkę Rzeszy o nazwie Reichsmarine. W okresie obowiązywania ograniczeń Niemcy w tajemnicy prowadzili prace projektowe nad konstrukcją okrętów podwodnych. Jednak nie mieli możliwości budować takich jednostek w swoim kraju, lecz bardzo szybko udało im się owy problem rozwiązać. Albowiem w roku 1922 w Holandii powstało przedsiębiorstwo będące de facto niemieckim biurem projektowym, założonym przez koncern Kruppa i stocznię Vulkan. Firma finansowana przez Reichsmarine projektowała okręty podwodne dla różnych krajów, przede wszystkim dla Hiszpanii, Turcji, Finlandii, Szwecji oraz ZSRS. Prace te pozwoliły zebrać niemieckim konstruktorom doświadczenie w późniejszym projektowaniu nowoczesnych jednostek tej klasy. Z początkiem lat 30. przystąpiono do prac nad małym okrętem podwodnym budowanym na zamówienie Finlandii. Był to mały okręt podwodny uzbrojony w 3 wyrzutnie torped, o załodze od 17 do 20 marynarzy. Otrzymał on nazwę Vesikko, co oznacza norkę europejską. Okręt przeszedł próby morskie prowadzone przez niemieckich marynarzy, którzy faktycznie się na nim szkolili, i stał się prototypem dla pierwszych serii U-botów. W późniejszych latach rozpoczęto budowę 16 nowoczesnych wielkich niszczycieli, a w czerwcu 1935 roku zaczęto budowę dwóch pierwszych prawdziwych pancerników jak Scharnhorst oraz De Gneisenau. 21 maja 1935 roku marynarka III Rzeszy została przemianowana na Kriegsmarine, a dowództwo nad nią przejął Erich Raeder. Miesiąc później podpisano w Londynie niemiecko-brytyjską umowę morską.
Na jej mocy Niemcy uzyskały prawo budowy floty o tonażu 35% brytyjskiej Royal Navy. Również między innymi uzyskali prawo do budowy okrętów podwodnych i lotniskowców oraz jednostek nawodnych dorównujących parametrami okrętom innych krajów. Porozumienie to przekreśliło ograniczenia nałożone traktatem wersalskim i stało się formalną podstawą do gwałtownego rozwoju marynarki wojennej Niemiec. Wkrótce po zawarciu umowy powstał niezwykle ambitny tzw. Plan Z, który przewidywał wszechstronny rozwój Kriegsmarine, która do roku 1947 miała otrzymać m.in. 4 lotniskowce, 10 pancerników, 3 krążowniki liniowe, 5 ciężkich i 20 lekkich krążowników i całą masę mniejszych okrętów. Plan ten nie miał jednak szans realizacji, gdyż pod koniec lat 30. wobec postępujących przygotowań wojennych absolutny priorytet uzyskały wojska lądowe i lotnictwo. Ostatecznie Niemcy skupiły się na budowie okrętów podwodnych i lekkich jednostek nawodnych. Ale jak funkcjonowało i działało Kriegsmarine podczas II wojny światowej? O tym na pewno wspomnę w następnych odcinkach.